Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę wziąć udział w posiedzeniu komisji, której celem jest przyjęcie tak ważnego i tak bardzo oczekiwanego przez środowiska kobiece dokumentu, bowiem ratyfikacja Konwencji Przeciwdziałania Przemocy jest dokumentem, który ma ogromny potencjał, by poprawić sytuację kobiet w Polsce, przede wszystkim kobiet, ale nie tylko, innych ofiar przemocy również, bowiem jak widać dotychczasowe instrumenty prawne, jakimi Polska dysponuje, nie są wystarczające ani do tego, żeby przemocy przeciwdziałać, ani żeby w wystarczającym stopniu wspierać osoby, które doświadczają przemocy, ani również w odpowiedni sposób karać sprawców przemocy, czy również pracować nad sprawcami przemocy. Dlatego dzisiaj to jest bardzo ważny dzień. Mam nadzieję, że on rzeczywiście będzie tym początkiem, który doprowadzi do tej ratyfikacji. Tym niemniej jednak chciałabym zwrócić uwagę na część ustawy, która budzi bardzo poważne wątpliwości. Mianowicie chodzi o oświadczenia i zastrzeżenia do konwencji, które rząd przygotował i przyjął. Dyskusja na ten temat była też w sferze publicznej, dlaczego tego typu oświadczeń nie powinno być, ale w szczególności wątpliwości budzi zasadnicze zastrzeżenie do tej konwencji, czy jakby oświadczenie, mianowicie takie, że konwencja będzie stosowana zgodnie z zasadami i przepisami Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. No i można by postawić pytanie, czy to oznacza, że konwencja jest sprzeczna z konstytucją? Czy dlatego my musimy zgłosić takie zastrzeżenie, bo jest jakiś zapis konstytucyjny, który jest sprzeczny z konstytucją i zatem my musimy sobie zastrzec tę różnicę między polską konstytucją a konwencją? Czy tak nie jest? I wiemy doskonale i wszyscy prawnicy wiedzą doskonale, że konwencja nie jest sprzeczna z konstytucją polską. A zatem można by postawić pytanie, po co takie zastrzeżenie? I odpowiedź na to jest prosta, mianowicie taka, że wiemy też już z debat w sferze publicznej, że są osoby, i to nawet powiedziałabym w rządzie polskim, że wspomnę tutaj pana ministra Królikiewicza, które mają tak specyficzną interpretację konstytucji, Z czego wynika, że taki zapis dla niektórych osób będzie stanowił narzędzie do tego, żeby osłabić wymowę konwencji i będzie interpretowany w taki sposób, że pewne zapisy u nas nie są stosowane jako niby sprzeczne z konstytucją. No a na to nie można się zgodzić, dlatego że po pierwsze trzeba przyjąć podstawowe założenie, że rząd polski nie przyjmuje żadnej konwencji, która jest sprzeczna z konstytucją. Przyjmuje konwencję, która jest zgodna z konstytucją i dlatego, że jest zgodna z konstytucją. I w związku z tym nie można pozwolić na to, żeby próbować osłabiać wymowę tej konwencji poprzez tego typu oświadczenie. Ale też jest inny argument, mianowicie natury międzynarodowej. Mianowicie do tej pory w żadnej konwencji Polska nie czyniła tego typu zastrzeżenia, że jakaś konwencja ma być interpretowana zgodnie z zasadami i przepisami konstytucji. Co więcej, jest to przykład raczej wzięty z krajów bardzo konserwatywnych, krajów, na pewno nie krajów Unii Europejskiej, której jesteśmy członkiem, że tego typu zastrzeżenie jest przyjmowane przez kraje obce nam kulturowo i przyjęcie tego zapisu przez Polskę będzie ni mniej, ni więcej oznaczało tyle, że nie jesteśmy członkiem tego bardziej progresywnego zbioru państw europejskich, tylko gdzieś próbujemy się sytuować na jego obrzeżach. I to by zrobiło bardzo złe wrażenie na arenie międzynarodowej. A zatem, panie przewodniczący, biorąc to wszystko pod uwagę, ja postuluję, żeby ratyfikując, żeby z dokumentu ratyfikacyjnego wycofać to oświadczenie, dzięki czemu konstytucja będzie rzeczywiście tym instrumentem, który pozwoli na pełne stosowanie bez żadnych zastrzeżeń jej przepisów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Chcę